Będziemy mogli już oczekiwać na rozpoczęcie tego wyścigu. Uwaga, i gonitwa się rozpoczęła. Gandawiano z nieznacznym opóźnieniem wystartował, a tam na front od razu przy kanacie poszła Pustynna Lilia, choć już teraz Wizerunek objął prowadzenie i ją wyprzedził. Wyprzedziła ją także Bella Bonita i po zewnętrznej rozpędzający się Warion. I taka jest kolejność teraz. Wizerunek na pierwszym, Warion na drugim, Bella Bonita na trzecim, po zewnętrznej na czwartym Pustynny Raj, Gandawiano na piątym i na ostatnie odpadła Pustynna Lilia. Do celownika jeszcze tysiąc sześćset metrów. Prowadzą Warion oraz Wizerunek. Wizerunek jest na pierwszym miejscu, Warion na drugim, na trzeciej pozycji Gandawiano przesunął się już kilka pozycji do przodu, na czwartym Bella Bonita i na dwóch ostatnich miejscach Pustynna Lilia oraz Pustynny Raj. tysiąc czterysta metrów pozostało jeszcze do celownika. Wciąż prowadzi oznaczony numerem piątym Wizerunek pod Konradem Mazurem. Ma jedną, półtorej długości przewagi nad Warionem. Stawka jest zgrupowana. Konie galopują blisko siebie. Jeszcze nieco ponad tysiąc sto metrów do celownika. Wciąż Wizerunek na prowadzeniu, na drugim Warion, na trzecim Gandawiano, na czwartym Bella Bonita, na piątym Pustynna Lilia, na szóstym Pustynny Raj. Ależ tam mocno się ścisnęły te konie, blisko siebie galopują, mocno zgrupowane wchodzą w zakręt na tysiąc metrów przed celownikiem. Wciąż prowadzi oznaczony piątką Wizerunek, ale tuż za nim jest Warion. Po zewnętrznej stara się przesunąć Gandawiano i to jest prowadząca trójka na siedemset pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Wizerunek, Warion i Gandawiano. Przesuwa się do przodu Pustynny Raj, próbuje zająć lepszą pozycję przed wyjściem na prostą finiszową, ale robi to bardzo mocno po zewnętrznej, tam wyrzucony na e, duże koło. I najlepiej teraz poradził sobie przy wyjściu na prostą Wizerunek. To on wciąż prowadzi, ale już jest bardzo mocno atakowany przez Gandawiano i Pustynnego Raja. Przy kanacie próbuje się jeszcze rozpędzić Bella Bonita, ale Wizerunek jeszcze prowadzi, chociaż tam mocno naciska go Gandawiano i po zewnętrznej Pustynna Lilia. Pustynna Lilia już wychodzi na front. Pustynna Lilia jest na prowadzeniu, na drugim jeszcze Wizerunek walczy tam z Gandawiano i Pustynnym Rajem. dwieście metrów do celownika. Pustynna Lilia ma jedną, dwie długości przewagi. Pustynna Lilia oddala się chyba, przyspiesza jeszcze bardziej, tak, na osiemdziesiąt metrów przed celownikiem. Zdaje się, że jest w stanie to wygrać, a tam walka o drugie miejsce. Pustynna Lilia wygrywa, na drugim Wizerunek albo Gandawiano, na czwartym Pustynny Raj, dalej Bella Bonita i na ostatnim kończy wyścig Warion. Oznaczona numerem drugim Pustynna Lilia, dosiadana przez Małgorzatę Kryszyłowicz, trenowana przez Wiesława Kryszyłowicza. Jako pierwsza minęła linię celownika. Zaczekajmy na oficjalne potwierdzenie tego rezultatu.